Moi drodzy, szanowni widzowie, z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę Wam przede wszystkim spokoju serca, który rodzi się nawet wtedy, gdy droga była trudna, a minione miesiące wystawiały nas na próby. Miniony czas nie zawsze był łatwy. Były chwile zwątpienia, były chwile niesprawiedliwości, zmęczenia i bólu. Były sytuacje, które zamiast złamać, zahartowały nas. Nauczyły pokory, cierpliwości i wytrwałości. To właśnie one sprawiły, że dziś jesteśmy silniejsi, bardziej świadomi i bliżej prawdy o sobie samych. Niech Narodzenie Chrystusa przyniesie Wam nadzieję cichą, ale i niezłomną. Niech przypomni, że nawet w największym mroku rodzi się światło, a sens często objawia się dopiero po przejściu przez trudne chwile. W nowym roku życzę Wam odwagi do pozostania sobą, siły do dalszej drogi i wiary, że to, co dobre, ma sens, nawet jeśli czasem wymaga poświęceń. Niech będzie to rok pokoju w sercu, prawdy w słowach i godności w codziennych wyborach. Niech nadchodzące dni niosą spokój, zdrowie i nadzieję, a trudne doświadczenia pozostaną nie ciężarem, lecz fundamentem pod to, co jeszcze przed nami. Życzę Wam błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i dobrego, spokojnego Nowego Roku. Moi drodzy, a teraz informacje techniczne. No w okresie świątecznym materiały nie będą się ukazywać, nie będzie live'ów. Może pod koniec roku uda się coś tworzyć, ale gwarancji nie ma. Spędźcie ten czas rodzinnie, na rozmowach, niekoniecznie o polityce, na wypoczynku przede wszystkim, na zresetowaniu tak zwanym umysłów, bo od nowego roku zacznie się po prostu nowe życie, które też nie będzie nas oszczędzać. Ale tak jak mówi porzekadło, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Wszystkiego dobrego i dla wierzących, i dla niewierzących. Szczęśliwego nowego roku, lepszego od pozostałego, bez przykrych doświadczeń. Dobrych świąt. Trzymajcie się. Bye!
Ho, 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 ho!